Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani. E, widzimy tutaj dziurawiec. To jest taka herbatka ziołowa, która bardzo dobrze pomaga na e, głównie błonę śluzową żołądka. Jeżeli mamy podrażnioną błonę śluzową żołądka spowodowaną no, przy, powiedzmy dłuższym e, czasem brania jakichś antybiotyków. Ja ostatnio akurat byłem chory i już nie dało rady, musiałem wziąć antybiotyk i dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o detoksie, a tutaj mówię o, o takiej herbatce dziurawca, którą można sobie pić i ona bardzo łatwo, bardzo fajnie nam likwiduje uszkodzenia błony śluzowej żołądka. Wiadomo, że w żołądku mamy kwas solny H C L, są tam dwa enzymy trawienne, pepsyna i podpuszczka, która w części podstawowej one trawią białko i dezynfekują pokarm, prawda? I kiedy zrobi się tam taki wżer, powiedzmy, że ta błona zostanie uszkodzona, błona śluzowa żołądka, kiedy zostaje uszkodzona, to czujemy bardzo silny ból, kiedy kwas żołądkowy jest na bardzo dużym stężeniu. Jeżeli coś zjemy, czy napijemy się zwykłej wody, P H kwasu zmniejsza się i, i ból ustaje. To taki, to takie zjawisko bardzo ewidentnie świadczące o tym, że właśnie ta błona śluzowa jest uszkodzona. Może można sobie taką błonę uszkodzić poprzez jakieś antybiotyki długotrwałe lub na przykład, na przykład jakieś leki przeciwbólowe, bardzo silne leki przeciwbólowe. Także leków przeciwbólowych nie bierzemy, kiedy idziemy spać, dlatego że leżąc w jednym miejscu, stężenie tego leku w tym miejscu powoduje wyżeranie, po prostu uszkadzanie tej błony śluzowej w jakimś danym punkcie. Jeżeli stężenie zmniejszy się po rozcieńczeniu, powiedzmy, takiego leku przeciwbólowego, stężenie P H po prostu zmniejszy się, bo ono jest silne w trakcie, kiedy jest to w tabletce, ale a jak się tabletka rozpuszcza, to ono się zmniejsza, tak? Także yy, nie kładziemy się spać w, w, i nie bierzemy w, na, na sen, powiedzmy, yy, leku przeciwbólowego, tylko yy, bierzemy, powiedzmy, godzinę przed snem, tak? Jeżeli chcemy się kłaść spać. A najlepiej nie brać na noc. Dzisiaj, moi drodzy, chciałbym Wam przedstawić w związku z, z detoksem Czyli chciałbym Wam przedstawić jakieś kilka substancji, które bardzo skutecznie usuwają różnego rodzaju chemikalia z, z naszego organizmu. Pierwszym takim podstawowym, bardzo skutecznym jest ostropest. Moi drodzy, ostropest doskonale chroni wątrobę przed szkodliwym działaniem toksyn dostarczanych do organizmu, na przykład przez alkohol, leki, pestycydy i w-, głównie przez wszechobecną już tu dzisiaj można powiedzieć chemię spożywczą. Tak? Tej chemii spożywczej mamy pełno wszędzie, w, w różnych produktach spożywczych mamy pełno chemii i powinniśmy, pamiętajcie, co jakiś czas stosować detoks całego organizmu. Ja dzisiaj właśnie mówię, jakie są bardzo dobre preparaty, które są, znaczy preparaty, to są różnego rodzaju zioła, które są bardzo, bardzo dobrze działające właśnie na tego typu zjawisko detoksykacyjne. Tak? Tak więc pierwszym z nich jest ten ostropest. Swoje właściwości zawdzięcza głównie sylimarynie, która stabilizuje błony komórkowe wątroby i oczywiście pobudza ich zdolności regeneracyjne. Roślina ta, wiecie, wykazuje również silne działanie przeciwutleniające, tak, przez co eliminuje rozwój wolnych rodników tlenowych. Ale oczywiście nie tylko wątroba zyskuje na zbawiennym działaniu soku z ostropestu. Wygląda na to, że zyskuje na, na nim też cały organizm, ponieważ redukuje wysoki cholesterol, na przykład łagodzi stany cukrzycowe, zmniejsza kamienie nerkowe, czyli jest przeciwutleniaczem, tak, silnym. Pomaga w pracy enzymom trawiennym, przez co wspomaga funkcjonowanie pęcherzyka żółciowego. Wiecie, można więc jednoznacznie chyba stwierdzić, że ten ostropest jest niezbędną oczyszczalnią dla organizmu, zapobiegającą naj, najczęstszym zaburzeniom zdrowotnym. Następnym takim e, skutecznym preparatem, który już jest tworzony, nawet możecie w tabletkach go znaleźć w aptece, jest karczoch. Karczoch <laughs> to, to dopiero jest cudeńko. To dobre źródło niektórych składników mineralnych, na przykład zwłaszcza potasu, magnezu i żelaza.
Ceni się go głównie ze względu na wysoką zawartość inuliny. Jest to taki związek, który korzystnie wpływa na rozwój prawidłowej mikroflory jelitowej. To na przykład po antybiotykoterapii, kiedy mikroflora jelitowa jest powiedzmy zniszczona. Stosuje się też różnego rodzaju probiotyki takie osłaniające, tak? Ale tutaj mamy taki, takie zioło, że tak powiem, bardziej przyjazne dla, dla organizmu. Czyli wspiera funkcję układu trawiennego. Posiada też cyru, cy, cy, cynarynę. Ona jest w tym soku z karczocha, polecana jest przy schorzeniach układu pokarmowego, częstych zaparciach i z powodu, i na przykład jak ktoś ma spowolniony metabolizm. Posiada też, posiada też niacynę, wiecie? Znana jako witaminę B trzy i witaminę bodajże P P. Bierze udział w procesie przemiany węglowodanów, tak, tak, węglowodanów, kwasów tłuszczowych, między innymi hamuje rozpad tłuszczów w tkance tłuszczowej, tak? Przyspiesza metabolizm. Z tego co pamiętam, to jeszcze jest tam w tym karczochu taka bardzo skuteczna, z tego co pamiętam, substancja, która jest bardzo silnym przeciwutleniaczem. Jest nią kwas chlorogenowy. Kwas chlorogenowy jest antyoksydantem występujący w tkankach roślin, który zmniejsza absorpcję cukrów w przewodzie pokarmowym, a tym samym zmusza organizm do korzystania ze zgromadzonych wcześniej zasobów węglowodanów i tłuszczów. Proponuję jeszcze, wiecie, moi drodzy, brać sobie na oczyszczenie układu pokarmowego z toksyn węgiel drzewny. Taki do spożywania węgiel drzewny, kupicie go w aptece w tabletkach. Bo wiecie, on łączy się z żółcią, która, a żółć dezynfekuje nie tylko krew i, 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 i później ta krew z, później to się dostaje do jelita i później zostaje wydalane na zewnątrz.
Tylko że problem dotyczy tego, że ta żółć, wiecie, ona potrafi się poprzez kosmki jelitowe ponownie wchłaniać do krwioobiegu. I wychodzi na to, że jest taki obieg zamknięty i to nie powoduje oczyszczania, tak? Czy lub te oczyszczanie jest bardzo, bardzo, bardzo powolne i znikome. Dlatego właśnie ten, ten węgiel drzewny, wiecie, on się łączy z, z żółcią, z woreczka żółciowego, który przy wątrobie tam sobie funkcjonuje i powoduje, że, że, że te substancje chemiczne, które są w, w układzie pokarmowym, one są wydalane. Już kosmki jelitowe nie wchłaniają tego do krwiobiegu, to już jest wydalane na zewnątrz. Także węgiel drzewny taki w aptece kupicie w tabletkach, to jest bardzo fajna sprawa. Następną substancją, a to już jest bardzo ciekawa te, tematyka, bo to jest czarna rzepa. Ona, wiecie, należy do najstarszych roślin uprawianych w Azji, Europie czy Afryce. Korzeń tej, tej rośliny to jest taka bulwa pokryta czarną skórką, pod której, pod, pod którą jest, kryje się biały miąższ o ostrym smaku. Ma walory zarówno odżywcze, jak i lecznicze. Produkowane z czarnej rzepy preparaty, na przykład świeży sok, stosuje się w celu oczyszczania układu żółciowego oraz wątroby z toksyn, złogów i różnych innych niepotrzebnych związków, złogi takie różne chemiczne i tak dalej. Zwiększa wydzielanie soków trawiennych. Posiada w sobie witaminę C, która jest przeciwutleniaczem, yy, która odpowiadającym głównie za podniesienie odporności organizmu oraz ma taki dobroczynny wpływ na układ krwionośny. Na przykład wspomaga układ immunologiczny, ale witaminę C to znajdziecie sobie w, w czarnej porzeczce. Wiadomo, trochę jest w cytrynie, w, w pokrzywie, trochę w skrzypie polnym. Można też suplementować poprzez kwas L-askorbinowy czy askorbinian sodu, tak? Askorbinian sodu nie jest kwasowy, tylko alkaliczny, a, a kwas L-askorbinowy jest wysoko kwasowy, tak?
Wtedy stosujemy oczywiście mniejsze dawki. I jak ktoś jest chory na nerki, to jednogramowe. Ale jeśli chodzi o tą detoksykację, to ta czarna rzepa ponadto e, zawiera również wapń. Ja, jest, ja nie jestem oczywiście zwolennikiem stosowania wapnia. Tego wapnia mamy wszędzie pełno, w wodzie najwięcej chyba, <laughs> ale ma fosfor. Fosfor odpowiada za e, zdrowe kości, potas na przykład ma też, pomaga zachować ciśnienie tętnicze na odpowiednim poziomie. Posiada siarkę, czyli mm, to będzie siarka, to będzie metylosulfonylometan czy dimetylosulfotlenek. Jest na przykład niezbędny dla skóry, włosów i paznokci. Ma też żelazo, potrzebne do budowy czerwonych krwinek, tak? Także to jest taka, taki jeden preparat. Znajdziecie jeszcze taki najbardziej ciekawy w tematyce tej, którą chciałem poruszyć, to jest preparat, który naprawdę ludziom jest potrzebny. Z perspektywy tego, co widzę, jest bardzo dużo nałogów, jest dużo, bardzo dużo ludzi, którzy nadużywają alkoholu, którzy piją różne, sobie stosują różne używki, palą papierosy, biorą nawet narkotyki i tak dalej. Nie wiem, jak z narkotykami to działa, ale mowa w tym momencie o bardzo silnym środku, który bardzo wpływa na, na to, żeby pożegnać się z papierosami, pożegnać się z alkoholem. I, i zapamiętajcie, co teraz powiem, bo to jest bardzo ważna substancja. Nazywa się kudzu. Jest jednym z ziół o, o wielokierunkowym, prozdrowotnym działaniu. Wiecie, wynika to z bogactwa izoflawonów znajdujących się w korzeniu tej rośliny, ponieważ zawartość tych związków w surowcu roślinnym jest bardzo zróżnicowana, czyli bardzo różna. Najlepiej stosować preparaty standaryzowane na zawartość substancji czynnych, na przykład jakieś tam ekstrakty czy wyciągi, w których gwarantowana jest odpowiednia ich koncentracja. Zawarte w kudzu pueraryny, dobrze pamiętam, pueraryny, pueraryny, ograniczają potrzebę spożywania alkoholu. I w tym momencie nie czujemy tej ciągoty, alkoholik nie czuje ciągoty do spożywania alkoholu oraz palenia papierosów, czyli nie, nie, nie odczuwamy chęci palenia papierosów, tak? Fenomenalny preparat, dlatego, dlatego powiedziałem, żebyście zwrócili uwagę na jego nazwę, kudzu. Wiecie, te zawarte w nim pueraryny wspomagają odtruwanie organizmu z toksycznych, wiecie, substancji powstałych podczas metabolizmu, używek różnego rodzaju, a także, wiecie, stabilizują zmienne nastroje. Wiecie, dodatkowo kudzu po, pobudza produkcję hormonów, które, jakby to powiedzieć, hmm, w naturalny sposób poprawiają samopoczucie. Także y, istotna bardzo sprawa, y, bardzo pomocne zioło. Y, warto jest bardzo często robić sobie detoksykację, detoks organizmu, y, ponieważ te związki chemiczne, które są zawarte w, w pożywieniu, które są w różnych tam produktach, w ketchupie, w musztardzie i tak dalej, w tym wszystkim, co tam spożywamy, to wszystko się zbiera i powoduje, że no my naprawdę bardzo źle się czujemy i układ odpornościowy nam słabnie, wiecie. Trzustka sobie już też nie daje rady, bo tam w trzustce mamy te, te trzy enzymy trawienne. To, jak dobrze pamiętam, to była pepsyna, podpuszczka, trypsyna, amylaza i lipaza, przepraszam. Trypsyna, amylaza i lipaza. I tam był rozkład wielocząsteczkowych związków organicznych do związków przyswajalnych przez komórki. I oto ten pokarm później leciał do dwunastnicy i, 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 i było wchłanianie pokarmu do krwiobiegu poprzez kosmki jelitowe. No i dalej to tam resorpcja wody do krwi w jelicie grubym i jeszcze różnych trochę procesów, o których już dzisiaj nie będę mówił, bo to już nie jest potrzebne. Wiadomo, że te preparaty warto jest sobie stosować i, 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 i poprzez ziołolecznictwo się, że tak powiem, leczyć, nie? Wszystko musi być, mieć umiar swój. E, e, stosowanie znajdziecie na, w odpowiednich preparatach. E, No i koniecznie, jak macie problemy na przykład jakieś takie wrzodowe, czy ten, to stosujcie ten dziurawiec, nie? Taki dziurawiec sobie, herbatki z dziurawca. Bardzo fajnie leczy błonę śluzową żołądka. Zdrówka Wam życzę, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie. No i cóż, bądźmy zdrowi, trzymajcie się, cześć. Do następnego filmiku, hej.